Dzień dobry, witam ponownie. Obiecałem wrócić z drugim unboxingiem i oto jesteśmy. Drugi unboxing dzisiaj. Tym razem wspomnę o paru innych nowościach w tych iPadach. Mamy trochę teraz większy rozmiar. Mamy innego pencila, w tym pięć różnych designów, jak wspominałem. Wcześniej miałem ten pomarańczowy, w tej chwili mam ten niebieski. To jest ten najbrzydszy moim zdaniem ze wszystkich. Nie żeby był brzydki, ale najbrzydszy ze wszystkich. Nie chcę tutaj obrażać autora, bo na pewno sporo roboty w to włożył. Całość jest bardzo atrakcyjna, ale tamte są ładniejsze. Pencila już widzieliście. Absolutnie niczym się nie różni. Poza tym, że ten nie ma grawerunku. Mamy też klawiaturę w rozmiarze maxi, tym razem czarną, nie białą. Jest identyczna jak tamta, poza tym, że jest czarna, no i jest większa, więc klawisze są trochę większe. Podejrzewam, że pisze się na niej prawie tak samo dobrze jak na laptopowej klawiaturze Apple'owej. Klawisze sprawiają bardzo pozytywne wrażenie. Jest dosyć, jak na tak cienką klawiaturę, dosyć duży skok. Powinny się spodobać wam. To jest układ I S O. Chciałbym zwrócić tylko uwagę, że jest tutaj pionowy Enter. Wcześniejsza, którą wam pokazywałem w drugim wideo przy okazji unboxingu iPada jedenaście cali, był poziomy. Mamy tą zaletę, że jeżeli kupujemy w Apple Store, możemy sobie wybrać, jaką chcemy mieć lokalizację. Jest między innymi amerykańska, jest angielska międzynarodowa, U K i jeszcze jakieś dwie chyba. Więc polecam zainteresować się tą, którą chcecie. Ja no, oczywiście korzystam z U S A, bo wtedy ten przycisk tylda jest we właściwym miejscu i tutaj również backslash jest też we właściwym miejscu. Ta jest dla mnie ze względu na pamięć mięśniową bezużyteczna. O, w końcu produkt otwierany trochę inaczej. Z boku tym razem. Możemy sobie tutaj odsunąć. Trzeba było trochę siły w to włożyć. To jest nowy Smart Folio dla iPada, czyli takie urządzenie, które ma chronić nam naszego iPada, a jednocześnie magnetycznie się z nim łączy. Zaraz wam pokażę, jak już wyjmiemy samego iPada ze środka. Magnetycznie się z nim łączy. Tu jest mikrofibra, jest z dwóch stron, jest delikatne, to przy okazji czyści nam ekran. I to jest no fajne. Droga impreza niestety, ale jest cieniutkie i leciutkie, więc nie powinno wagi dodawać, a jest dodatkowa ochrona. W końcu to, na co czekałem. Największy możliwy, najdroższy możliwy iPad. Cały ten zestaw ponad szesnaście tysięcy złotych. Nie żartuję. To jest iPad Pro, trzynaście cali, szesnaście gigabajtów ramu, dwa terabajty S S D, czyli pamięci flash, Wi-Fi plus cellular, plus pencil, plus klawiatura, plus smartfolio, ponad szesnaście tysięcy złotych. Niewiele ponad, ale jednak ponad. No i dla fanów czarnego jest czarny, Space Black. I dla <laughs> fanów Szaleństwa. Zwrócicie być może uwagę na jeden delikatny szczegół, że mamy matowy ekran. Tak, to jest nanostrukturalne szkło, czyli ten model ekranu, model szyby na ekranie dostępny tylko i wyłącznie dla iPada jeden i dwa terabajty. Muszę powiedzieć, że wygląda to bardzo dziwnie. To, to, to w ogóle wygląda, jakby łamało prawa fizyki. Jak się z boku patrzę pod kąt na brzeg tutaj, to to wygląda, jakby to matowe szkło było zagłębione, a to błyszczące jakby było nad nim. Nie, niesamowity efekt wizualny jest, a w rzeczywistości jak, jak palcem się jedzie, no to czuć, że to jest jedna płaska powierzchnia. I no widzicie, jak, jak światło się odbija. Dla porównania. Tak błyszczący jest iPad zwykły. Jak widzicie być może w odbiciu, tam jest dosyć mocne źródło światła. A tak wygląda szkło nanostrukturalne. Niesamowity efekt. Jestem szalenie ciekawy, jak to będzie wyglądało. Jedna z niespodzianek tutaj. Mamy czarny kabel ładujący, krótki, ale pleciony, materiałowy. Czarny, bardzo fajny, bardzo ładnie wykończony. Rzadko spotykany u Apple'a, żeby coś takiego robili. I to chciałbym zaznaczyć wyraźnie, jest to kabel służący do ładowania urządzenia, nie do transferu danych. I w środku w tym modelu jest jeden dodatek, którego nie ma w żadnym innym iPadzie. I jest to magiczna ściereczka Apple'a, kosztująca normalnie chyba sto złotych. To jest inna w ogóle trochę od tej, którą dotychczas produkowali. Rozmiar widzicie. Czyszczenie monitora, może wam przeczytam. Czyszczenie monitora. Ekran iPada Pro można czyścić tylko załączoną ściereczką do czyszczenia. Tylko i wyłącznie. Do sporadycznego czyszczenia trudnych do usunięcia plam. Sporadycznego do usunięcia plam można zastosować siedemdziesięcioprocentowy roztwór alkoholu izopropylowego w nawiasie I P A. Nie należy rozpylać tego roztworu bezpośrednio na wyświetlacz, czyli na jakąś, nie, nie wiem na co, właśnie nie piszą na tą szmatkę, chyba na tą szmatkę, prawda? No bo tylko tą szmatką wolno. Aby uzyskać dodatkowe ściereczki do czyszczenia, odwiedź apple kropka com slash p l. Więc tak, ten model niestety ma dodatkowe kompromisy w postaci takiej, że ten ekran oferuje niższy kontrast. Ten ekran oferuje niższy kontrast, jeśli chodzi o czerń, szczególnie będzie to widoczne w nocy na przykład, niż ekran tradycyjny i teoretycznie powoduje, że ekran jest taki trochę bardziej rozmyty. Szczerze mówiąc, nie widzę tego w tej chwili. Jest na pewno bardziej szorstki. Dużo bardziej? Nie wiem, nie, nie jest to, nie jest to tak jak mieć Paperlike'a, czyli to nie jest odpowiednik Paperlike'a. Paperlike to jest taki, taka folia, którą się nalepia na ekran, która symuluje papier, czyli chodzi dla, dla osób, które dużo piszą czy rysują, żeby mieli wrażenie, jakby po papierze pisali czy rysowali. Tutaj nie jest to aż tak dramatyczne. Na pewno jest większy opór niż na części gładkiej zwykłego iPada. Tak, lekki opór, ale jest bardzo delikatny. To nie jest nic hardkorowego, to nie jest duża różnica, ale jest różnica. Więc być może dla osób, które lubią pisać, będzie to lepszy wybór. Ołówkiem oczywiście. No dobrze, posprzątam chwilę. To jest, to jest niesamowite. Jest naprawdę niesamowite, jak ten ekran bardzo mocno matuje wszystko. Kąty widzenia. Kurczę, no jest dobrze. Trochę, nie wiem, muszę popatrzeć na swoich zdjęciach. Albo na jakichś innych treściach. Jest dobrze, jest lepiej niż myślałem. Myślałem, że będzie ogromne załamanie. Obracam go dosyć mocno, patrzę, patrzę się pod kątem, ja wiem, sześćdziesiąt stopni. Wydaje się okej. Trochę się ściemnia, w sensie robi się ciemniejszy. Nie, nie, nie widzę przebarwień specjalnych, zmiany, zmiany kolorów jakichś i tak dalej. Kurczę, dobrze jest. Jest zaskakująco dobrze. To jest czarny. Nie wygląda na czarny. Dalej. Wygląda na ciemno, bardzo szary. Mamy nową wyspę. Mamy wszystko tak jak poprzednio w zasadzie, poza tym, że jest <laughs> niewiarygodnie cienki. Poprzedni model, który wam pokazywałem na innym wideo, który zobaczy, znajdziecie na tym kanale, to był iPad jedenaście cali, on ma pięć przecinek trzy milimetra, jeśli dobrze pamiętam w tej chwili z głowy. Ten ma pięć przecinek jeden, jest jeszcze cieńszy, jest niewiarygodny, jest strasznie cieniutki. On w ogóle bardzo dużo stracił na wadze. Stracił ponad sto gramów. Pewnie gdzieś napis dam, który pokazuje, jaka to była utrata, bo nie pamiętam z głowy w tej chwili, ale jest dużo wygodniejszy w jednej ręce. Ja często korzystam z iPada w pionie, w jednej ręce używam go do czytania. Oczywiście on dalej nie jest tak poręczny jak jedenastka. Jedenastka jest, to jest perfekt rozmiar do wszystkiego. Taki najbardziej uniwersalny i w podróży, i w czytaniu, i w graniu, w rozmiarze i tak dalej, i tak dalej. Ten jest bardzo duży, bardzo dobry do rysowania, gorszy w transporcie, większy dużo, mniej poręczny, ale teraz niewiele cięższy. W ogóle ten iPad trzynaście cali razem z klawiaturą waży dokładnie czterdzieści gram, chyba czterdzieści gram więcej niż MacBook Air z M dwa, więc jest to prawie w końcu, prawie ta sama waga. Nie jest cięższy ten zestaw, znacząco cięższy. A zawsze iPada można zdemontować, zostawić klawiaturę i mamy w tej, wtedy ultra lekkie urządzenie. Ach, miałem czyścić tylko szmatką. Już gdzieś go wyświniłem. Teraz tak, jeśli chodzi o ten ekran, to jest na pewno kompromis pod wieloma względami. Podejrzewam, że nie będzie to odpowiedni wybór dla każdego. Po pierwsze, trzeba ekstra o niego dbać. Po drugie, można go sobie zniszczyć w jakiś sposób. Nie jestem pewien, jak i czym się to objawia dokładnie. Nie widziałem jeszcze takiego, ale są sytuacje, że wiem, że, że ludzie sobie poniszczyli. To jest nanostrukturalna powierzchnia, czyli ona jest ponacinana w jakiś taki specjalny sposób i dzięki temu jest trochę porowata i właśnie to eliminuje to odbicia. Bardzo nietypowe jest to, <laughs> że brzeg się odbija, widzicie teraz, a ekran pozostaje matowy. Niesamowity efekt. To w ogóle wygląda tak dziwnie, jak jestem całe życie jesteśmy przyzwyczajeni, że mam po prostu jedną taflę szkła, która jest jednolita na całej powierzchni, a tu mamy coś całkiem innego. Urządzenie bardzo, bardzo cienkie, to widzicie, jak ono jest absurdalnie cienkie. To mi przypomina tą reklamę takiego telewizora, gdzie gość wynosi <laughs> telewizor ze sklepu pod pachą i stoi idealnie prosto w kierunku kamery i chodzi o to, że telewizor jest tak cienki, że z boku go nie widać. No już paluchy widzę, że się podcinały moje na tym, tym. Bardzo delikatnie, pod mocno, to jest, mam mocne światło tu z boku, więc dosyć mocno to widać, ale myślę, że w normalnym świetle tego nie zauważył, ale od tego jest ta szmateczka i ewentualnie roztwór. Zakładam, że ten roztwór naprawdę trzeba na tą szmateczkę, już o tym mówię. Teraz tak, jest jedna nowość, mianowicie straciliśmy możliwość wkładania do iPada karty SIM. To jest duża strata. Ja podróżując często za granicę, korzystałem z funkcjonalności cellular właśnie, z możliwości włożenia karty SIM w ten sposób, że kupowałem lokalną kartę SIM. To tutaj mówimy o podróży poza Unią Europejską. Wkładałem tam lokalną kartę SIM, która miała osiemdziesiąt gigabajtów danych na przykład i to był znakomity hotspot, po prostu znakomity hotspot, który trzymał mi baterię przez cały dzień i po prostu dostarczał całej rodzinie internetu, bo siał sobie i każdy z tego korzystał dowolnie i w tym momencie mieliśmy po prostu ogromną pulę danych, jedno urządzenie i, i, i to się sprawdzało znakomicie. Teraz nie mamy już możliwości włożenia karty SIM, zlikwidowano taką opcję. Jest po prostu eSIM, więc musimy, możemy sobie kupić jakiegoś gotowego eSIM-a. Podejrzewam, że w tych krajach operatorzy zaraz zaproponują jakąś ofertę, będzie jakaś, jakaś aplikacja i, i, i będzie rozwiązanie na ten problem, ale tymczasem musimy o tym pamiętać, że takiej opcji nie będzie. Teraz tak, pewnie zapytacie się, jakim cudem to się nie zgina. Więc tak, ja nie będę go łamał, bo to nie jest mój iPad. Natomiast sprawia, tak, no próbuję go zgiąć, tak? Biorę tak lewo, prawo go próbuję zgiąć. Wkładam w to trochę siły. Nie czuję, żeby on się zginał specjalnie. Wydaje się solidną konstrukcją. On jest w ogóle konstrukcyjnie zrobiony tak, że po bokach tutaj są baterie włożone, po bokach. Na środku samym jest procesor, jest S O C nasz, czyli ten Apple M cztery i tutaj jest takie wzmocnienie, plus od razu to chyba służy jako chłodzenie pasywne, czyli rozprowadza ciepło po wnętrzu i jest te, takie wzmocnienie, takie żebro tutaj puszczone na całą wysokość urządzenia iPada. Tak John Ternus mówił w wywiadzie.
i to powinno go wzmocnić na tyle, żeby się nie łamał. Mówił, że jest stabilny. Sprawdzimy, zobaczymy w praktyce, dam znać, czy coś połamie. Na pewno ktoś inny będzie próbował go połamać w internecie, więc znajdziecie tam odpowiedni film. Szczerze zdziwiłbym się, gdyby, gdyby jeszcze takiego filmu nie było. Tymczasem będę go testował. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, oczywiście zapraszam do komentarzy. Jeżeli chcecie coś wiedzieć albo macie jakieś uwagi, zapraszam do komentarzy. Z góry dziękuję za suby, dziękuję bardzo za lajki. Do zobaczenia. Cześć!